Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Radosnej. Tam jest Łomnica. To jest Góry Kamienne, żebyście widzieli, dolnośląskie. Dojechałem tutaj do tej Radosnej na skrzyżowanie. Idę czarnym szlakiem do granicy, to jest pół godziny, albo można jechać, tam była kiedyś leśniczówka i tam w lewo. W każdym razie do granicy. Tutaj to pies z kulawą nogą, od razu mówię, że nie będziecie mieli internetu. Musicie chyba sobie roaming włączyć. Ja mapy moich nie mogę otworzyć, czyli musicie mieć mapę tego terenu. Po drugie, no widzicie, to wszystko zarośnięte, tutaj nikt nie przyjeżdża. Pokażę wam na słupie. Granicznik, schronisko Andrzejówka 8.6, Waligóra 5.1, widzicie? I tam, żeby pokazać z drugiej strony, no to nie mogę jakoś pokazać, muszę o, przez takie coś przejść. O Boże, chyba się po... Głuszyca Górna, Janowicki, 6.7, o no to tam. Centrum 6.9, Wielka Sowa. Aha, Wielka Sowa, czyli na Czechy i tam granicą będę szedł. O, jeszcze tam jest czarny szlak. Tu jest rozwidlenie. Także jedźcie ze mną, to traficie. Coś chyba te rowery to nie idą za bardzo, bo zobaczcie, jakie to zarośnięte jest. Ja idę tędy. Kamienia mam w bucie. I tutaj czarnym szlakiem. Głuszyca Górna 6-7. Wielka Sowa to w tamtą, Andrzejówka w tamtą. No jestem dobrze. Najważniejsze, że jestem po dobrej stronie. <laughs> Ale nie wiem gdzie. Tak naprawdę. Powiem wam tak. Trochę się rozleniwiłem. Tak dawniej robiłem te trasy, co nie? Zapisywałem, teraz nie, no zapomniałem, że są takie rzeczy tutaj, że nie ma internetu. Rozleniwiłem się, czarny w prawo. No idę. Dobrze, że w głowie mam szlak do granicy. No i mapę mam jakąś tam. Do granicy zaraz dojdę i dyszę. No i tak się idzie. Co tu dużo mówić. Na razie dróżką, a później no to o, może tak do góry będzie. Na razie fajnie kotłuje. Idzie się drogą. Nic na skos. No gdyby było na skos tam od paśnika z dołu, to już by było ciężko. A tam droga idzie. No i dobrze. Dam następną relację na granicy.
No jest zielono. Nikogo tutaj nie ma, to jest Głusza. Jak Głuszyca, Łomnica i ta Radosna. To były dwie nazwy. Dobra, to na razie. Jest granica, 15 minut. Tędy tu się ten czarny zaczyna. Tu jest granica, proszę. Tu są słupki, niebieski szlak, polsko-czeska i tam do góry. Nie, tam. W każdym bądź razie jestem na granicy. Tutaj są wszystkie te znaczniki. Zaraz wam opiszę. Granica, czyli rozdroże pod Jaworowym Wierchem, to jest 717 metrów. Można iść tak. Przełęcz pod Czarnochem, rozdroże pod Słoneczną i Rób Preczowy Szpicak 55, przełęcz pod Szpiczakiem, przełęcz Sokołowska. I na dół też jest, co ja nie mówiłem, Łomnica, przełęcz pod Gomulnikiem Małym i Skalna Brama. Proszę bardzo, to wszystko tam na dole. Ja dojechałem jak najdalej, żeby 15 minut tylko iść tutaj do góry. I jeszcze jedno jest. Zaraz pokażę, co. Ja pójdę na ten Szpiczak, bo nie mogę, chciałbym szczyty zdobywać, ale nie, GPS mi nie działa. <laughs> To mogę sobie zdobyć. Tu jest żółty szlak, już czeska strona. Czeskie drogowskazy pokazuję. O, tu jest, się zaczyna czeskie. Javorowy Vrch, rozdroże. 720 metrów, Szpiczak 2 km, Wizno 7,5, Jedlowy Wirch tutaj 3,5. To druga wycieczka będzie w tamtą stronę, co nie? I żółte 4 km Hermankowice Kostel, czyli kościół Bromow Olwietin 7 km. A ja pójdę tam chyba, a drugim razem do góry. Na szlaku tutaj jest góra Płoniec, czyli Javorowy Vrch. Tutaj jest ten, no, moje bambetle. To już doszedłem, a tutaj jest od razu Javorowy Vrch, góra Płoniec, 777 metrów. Zobaczcie, gdzie to jest. Nie widać tego? O, widać. Dobra. A tutaj jest szlak i granica. No i na razie. Odpocząć. Tutaj ma górki takie, to jest 800 metrów. Taka droga. Może zapraszam tutaj. Piękny szlak. Słoneczko. Idzie się, granica. Idzie się spokojnie.
Bez wysiłku. Najważniejsze, że w naturze, a nie w mieście. A, i jest przede wszystkim spokój. Dopiero jednego pana, że po drodze był jedna osoba dokładnie. No i tyle. No i piękne widoki. Proszę zobaczcie, bo tu rowerzyści. No nie da rady, tędy nie podjadą. Pyk. Pokazałem tak chwila, bo tutaj jest po prostu taki podjazd, no bardzo duży. Ciekawe, jak daleko podjedzie. Nie podjadą. Po prostu ciągną te rowery do góry. Zobaczą, co to spinaczka. I idąc tak tutaj ścieżką, granicą, napotykamy 3 metry obok Smirkowy Wierch, Płoniec 840 metrów. To jest Płoniec 2. Płoniec 2 to chyba jest. No bo tam wcześniej był też Płoniec 777 metrów. Także tu jest granica. Co jedno trzeba uważać, bo czasami z klubu tutaj jeżdżą rowerzyści. <clears throat> Mnie to wpienia tak, bo ja idę. Jakbym jeździł, to by mnie nie wpieniało. Ale uważam, że no, niektóre trasy nie powinny być uczęszczane przez rowerzystów. No ale może ktoś kiedyś to zrozumie. Cel naszej wędrówki pokazuję tamtą wieżę z oddali. Widać wieżę? No widać chyba, co? W każdym razie tak jeszcze jest kawałeczek ze wspinaniem. I odpoczynek. Leżenie. No to na razie. To nie? No i tutaj zobaczcie, jest wieża. Zaraz na nią wejdę. Pokażę. Ten tu jest granica. No i tutaj jest ten 881 Szpiczak 881, już czeskie oznaczenia. Proszę bardzo. No i widok. To był etap końcowy wycieczki. Tak? O, proszę bardzo. Ze Szpiczaka, tam jest huśtawka, tam jest Szpiczak. I proszę bardzo, robię z wieży. Tutaj z wieży.
Proszę, Śnieżka. Tam powinna być Śnieżka. Zaraz zobaczymy. Lesista Wielka, Rudawy Janowickie. Waligóra. Góry Suche, Karkonosze. O. Tu są Karkonosze. No proszę bardzo, jaki widok. Tu są czeska strona. Tam Karkonosze. Tu na dole można usiąść, zjeść. Jest polana. O, na wieży akurat nikogo nie ma. Zapraszam tutaj. Tam dwójka, trzy osoby są. Można iść. Czyli jest super. To nie? O, proszę bardzo. Widoki piękne. Wiatr wieje. Trzeba iść coś zjeść. A możecie huśtawkę tam zrobić sobie zdjęcie na huśtawce na dole. Jest aktualnie 2, 4, 5, 6, 7, 8 osób. 8 osób. 8 osób. 9. No i ja. 10 i Ania 11. 10? Już się pomyliłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 11. No. Dobrze liczyłem. W drodze powrotnej, bo już jestem przy rozwidleniu. Tutaj był krzyż. No proszę. A, jest! Nazwa, kto był? Iwo Hradecki. 4.10.55, 3, 31.1.1999. Tutaj jest pochowany. Proszę bardzo. Nie wiedziałem. Zobaczcie. Dokładnie tutaj. Iwo Hradecki. No jest. Przy końcówce.